O, baw się, Huhusiu.
Dobrze, idę się bawić. Hop, hop. Co pan z tym kangurem na placyku robi? To jest placyk dla dzieci, proszę pana.
Ale Huhuś jest dzieckiem kangurem.
Niech pan mu samochodzik kupi.
Już dobra. Huhuś, idziemy do sklepu. Dzień dobry, chciałbym kupić samochód dla mojego kangura. Co pan, samochód dla kangura? Proszę pana, on ma prawo jazdy.
A, to co innego. Który się panu podoba?
Huhuś, Huhuś, wybierz, wybierz.
Będę miał samochód, będę miał samochód. Ale super, dziękuję.
Kochanie, Zosia to piękne imię. Dajmy jej na imię Zosia.
No co ty, Zosia, dajmy jej na imię Kasia.
Mamo, chomik wszedł do góry.
Trzeba mu pomóc. Natychmiast, zanim spadnie.
Ja to zrobię. Zaraz wejdę po niego do góry.
Wszystko dobrze się skończyło. Może coś zjemy? Zjedzmy coś. O nie, jaka biedna dzidzia. Położę cię na stół.
No cześć, co u twojej dzidzi?
Dobrze jest.
A co dzisiaj porabiacie?
Idziemy na spacer.
O, tak się składa, że ja też jestem na spacerze.
O, cześć! To ty jesteś tutaj?
A ty tutaj jesteś?
Chodźmy do smoka. Smok, smok. Ale złoty, błyszczący.
A gdzie nasze dzieci?
O nie, smok!
Smok? Gdzie jesteście? A, już was widzę. Hej, Radziu, piąteczka. A wy, maluszki, do mamy. A my idziemy na kawusie.
I na ciastko. No nie mógł nam powiedzieć, że on zna smoka?
No właśnie.
Halo, halo, promocja, muszę tam koniecznie pójść.
Odejdź ode mnie, odczep się.
Co jest do kupienia?
Zostaw mnie w spokoju, psiaku.
Co za niegrzeczny pies, proszę pani, niech się nim pani zajmie.
Proszę pana, ja mam zakupy do zrobienia. Ale ten pies jest taki dziki, że wszystkich gryzie. Przecież on stoi koło mnie. Co oni od ciebie chcą? Przecież jesteś taki milutki.
Mam na imię Krystian. Chciałbym przeprowadzić wywiad. Jak pani ma na imię?
Wiktoria.
Czy pani lubi konie?
Tak.
Czy pani ma psa?
Tak.
Co pani lubi jeść?
Zależy kiedy. Zależy kiedy.
Na przykład we piątki.
No, zależy, co mama ugotuje.
Czy pani by zjadła buraki?
Nie.
Bardzo dziękuję za wywiad.
Proszę. Mam na imię Vicky. Chciałabym z panem przeprowadzić wywiad. Jak pan ma na imię?
Krystian.
W jakim miejscu pan by chciał mieszkać?
W Portugalii.
A jakie scenki teatralne pan by chciał zrobić?
O wężach.
A co pan jeszcze planuje w wakacje?
Odpoczywać.
Dziękuję za ten wywiad.
Nie ma za co.
Dzień dobry, jestem Julia. Bym chciała z tobą przeprowadzić wywiad.
Dobrze.
Jak pani ma na imię?
Klaudia.
Co panią zainspirowało, żeby stworzyć ten film?
To, bo lubię nagrywać.
Co się stało w tym filmie?
Ta opowieść była o tym, jak jeden pan przyszedł kupić auto z kangurem, a potem kangur skakał po tych autach, a potem ten pan kupił auto zielone i wrócił do domu.
Czemu zrobiłaś tyle członków rodziny?
Bo lubię rodzinę.
Jak się nazywali ci członkowie?
Magda, Alicja, Wiktoria, Maksym.
Czy miałaś jeszcze jakieś zwierzę? Kota. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry, czy mogła z panią poprowadzić wywiad?
Tak.
Czy lubisz chodzić do kina?
Bardzo.
Jak pani się nazywa?
Julia.
Ile ma pani lat?
9.
Co będzie pani robić we wakacje?
Będę jeździć po miastach.
Jakie pani lubi najbardziej zwierzę?
Lubię króliki.
Dziękuję za wywiad.
Proszę.
Dzień dobry, mam na imię Aniela. Bym chciała z panią przeprowadzić wywiad.
Zgadzam się.
Jak pani ma na imię?
Maria.
O czym będzie film?
O chomiku, że ucieknął, ale potem dzidzia zauważyła, że chomik ucieknął na dół, a potem rodzicom powiedziało i potem uratowali chomika.
Czy lubi pani lepić postacie z plasteliny?
Tak.
Czy lubi pani muzykę?
Tak.
Dobrze, dziękuję za wywiad.
Do widzenia. Mam na imię Maria. Jak masz na imię?
Ja mam na imię Aniela.
Chciałam z tobą przeprowadzić wywiad.
Dobrze, zgadzam się.
Co lubisz jeść?
Ja lubię różne zupy, na przykład rosół.
A lubisz jeść cukierki?
Lubię, ale nie w dużych ilościach.
Czy lubisz słońce?
Lubię.
Czy lubisz zwierzaki?
Tak, a szczególnie psy, konie.
Do widzenia.
Do widzenia. Dzień dobry, mam na imię Aniela. Chciałabym z panem przeprowadzić wywiad.
Może być.
Jak pan ma na imię?
Franek.
Co cię skłoniło do tego filmu?
Po prostu chciałem go zrobić.
O czym jest ten film?
On jest o tym, że pan chciał kupić kangurowi auto, a pan powiedział dla kangura, a sklepiarz powiedział, jak to dla kangura. A kangur potem zaczął skakać po tym aucie,
A potem sklepiarz powiedział, że ma się odsunąć od tego auta. Dopiero trzecim razem poszedł. Kto gra w tym filmie? Jego pan i kangur i sklepiarz. Co pan robi w wakacje? Odpoczywa. Dziękuję za wywiad. Do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry. Czy mógłbym panią poprowadzić wywiad?
Dobrze.
Jaki miała pani czas na zawodach pływackich?
Ja nie pamiętam.
Gdzie pani będzie chciała pojechać na wakacje, jak będziesz dorosła?
Nie wiem, mam dużo marzeń, ale bym chciała na pewno pojechać do Argentyny.
Czy będziesz chciała jeszcze raz pójść na te zajęcia?
Tak, bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.